Witam serdecznie, kochane wodniki, w tym czytaniu kart Tarota do końca bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dowiemy się, co będzie się działo w waszym życiu, tym przyziemnym, związanym z pieniędzmi, z pracą, może jakimiś przedsięwzięciami, co będzie w tym waszym życiu osobistym się działo, jakie mamy też rady kart, jak będzie wyglądało wasze zdrowie. Te wszystkie rzeczy zostańcie do końca. Kochani, w tym momencie postawiłem kartę właśnie na tą pierwszą część związaną z sprawami pracy i może właśnie pieniędzy, tak, i tak dalej, i tak dalej. To takie przyziemne rzeczy, nie? Materialne troszkę. I mamy kartę wisielca, mamy giermka denarów, ok, i mamy, a, mamy asa pucharów. Bardzo fajnie. Karta wisielca sugeruje, że będzie to do końca roku możecie liczyć na dość spokojny czas pod tym względem, tak? Ja tu widzę ogólnie, że też nie ma żadnego jakiegoś niebezpieczeństwa. Wisielec to potwierdza, że nie ma tutaj, nie wiem, obawy, że może będziecie mieli problem jakiś w pracy taki, który by, wiecie, miał zagrażać waszej pozycji w pracy. Nie widzę także jakichś specjalnie problemów finansowych, jakiegoś kosztu, nie? Jakiegoś wydatku konkretnego, który byście musieli ponieść, więc ten wisielec tutaj jednak też sugeruje, żeby może przygotowywać, jeżeli chcecie, jeżeli myślicie powolutku nad jakimś poważniejszym krokiem, wiecie, może właśnie to jest zmiana pracy, tak, może także jakiś większy zakup. Tu wisielec sugeruje, że okej, warto o tym pomyśleć, warto na to jakoś się przygotować do tego, ale jeszcze do końca roku niekoniecznie jest to e, dobry czas, żeby takie rzeczy, za, żeby takie rzeczy wprowadzać w ruch, tak? Że jeżeli już chcecie, to naprawdę trzeba się do tego konkretnie przygotować, zrobić tą, wiecie, pracę domową, dowiedzieć się, jak tu wszystkie rzeczy działają i dopiero wtedy ewentualnie podjąć jakąś konkretną decyzję i wykonać ten ruch. Karta giermka denarów wskazuje za to na to, że nauczycie się czegoś, tak? Że dowie, znaczy, no dowiecie, no poniekąd też dowiecie, ale że uzyskacie jakąś umiejętność, jakąś wiedzę dodatkową, taką prawdopodobnie, wiecie, zawodową albo finansową, która się przyda wam w przyszłości, tak? Więc może warto się, może jakąś dodatkową, nie wiem, książkę branżową przeczytać, może jakieś szkolenie przejść krótkie, czy coś takiego, albo rozpocząć dłuższe. To jest dobry czas właśnie na to, czyli takie przygotowania i uzyskiwanie właśnie jakiegoś takiego tej podstawowej wiedzy, tego zasobu takiego, który potem będzie można ewentualnie w przyszłości wykorzystać. Za to bardzo fajną rzeczą jest as pucharów, tak? As pucharów wskazuje na to, że w jednej sprawie, która bardzo, bardzo was będzie zajmowała, uda wam się coś osiągnąć. Więc okej, zmiana pracy może nie, ale jak szukacie, bo nie macie na przykład w tym momencie zatrudnienia i byście chcieli znaleźć pracę, to na pewno do końca roku się to powiedzie, bo podejrzewam, że to jest coś, co bardzo wam na sercu leży. Ale as pucharów wskazuje także na taką, taki sukces, który bezpośrednio wewnętrznie was cieszy, tak? To nawet nie jest koniecznie często sukces, którym może byście się chwalili na lewo i prawo, więc nawet nie musi to być właśnie, nie wiem, znalezienie pracy, chociaż no, podejrzewam, że wielu z was nie będzie szukało w tym czasie, może kilku, kilku z was na pewno, ale, ale nie, nie, nie większość. To w tym wypadku mówię, to jest taka osobista, konkretna radość z tego, że coś się udało, albo może zabiegaliście o coś w pracy, żeby coś zmienić i to was cieszy, może nie wiem, okej, no to to by... Nie, nie podejrzewam was o jakieś tutaj nikczemne myśli, ale może liczycie, że ten przełożony, który jest trochę ciężki, współpracy odejdzie na emeryturę, to tu się uda. Jeżeli, wiecie, przechodzicie na emeryturę, tak, to jest taki poważny ruch. Także As Pucharów wskazuje, że to może właśnie wyjść bardzo, bardzo dobrze i będziecie wewnętrznie czuli takie spełnienie, że do tego doszło, że to się skończyło i wyszło tak, jak wyszło, wodniki. Ja bym widział to jako pozytywną bardzo rzecz. Ewentualnie uda wam się na przykład kupić coś, na co bardzo liczycie, co byście bardzo, bardzo chcieli, co was bardzo ucieszy. Wiecie, no w, przy rozkładzie takim półrocznym, no to może być coś takiego ważniejszego, jak samochód na przykład, tak? Czy jakieś super meble, które was bardzo cieszą. No wiecie, to nie będzie to, że kupicie kurtkę, która będzie was cieszyła, no chyba że to jest naprawdę jakaś super, super kurtka, wodniki, nie? Ale kochani, teraz postawiłem karty na wasze życie osobiste i wy, zanim dowiemy się, co tu jest, mo- możecie dać lajka, zasubskrybować, możecie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, albo skomentować wszystkie fajne rzeczy. I teraz tak, mamy asa buław, mamy asa denarów, to jest bardzo ciekawie, dużo asów. To znaczy, że jest dużo takich konkretnych sytuacji, które będą was cieszyły, e, te, które będą się udawały. Asy z reguły mówią o tym, że coś się udaje, że e, mamy jakiś sukces, coś zyskujemy, e, szczególnie właśnie e, as denarów w tym wypadku. Ale kochani, mamy także kartę cesarzowej.
Więc tu to jest dobra nowina dla osób, które na przykład starają się o zajście w ciążę, tak? Tu widać, że to by, jeżeli jesteście na tym etapie, tak, staracie się, bardzo dobre są wpływy w tym wypadku, bo nie dość, że te wasze starania przynoszą rezultaty, tak, faktycznie może będzie trzeba to troszkę się postarać w tej materii, ale no karta cesarzowej jest też kartą płodności, tak, więc tu w tym wypadku na to jest wskazanie. Jest także tu as denarów, który mówi o tym, że coś faktycznie nastaje, tak, coś już jest, coś mamy. No w tym wypadku podejrzewam, że mogłoby być właśnie to, to, no, to ta chciana tutaj iskierka. Ale jeżeli nie jesteście, ja podejrzewam, że większość z was może nie, jednak w tej specyficznej sytuacji, kochani, tu widzę, że będziecie mieli spełnienie takie fizyczno, zmysłowo, no intymne, tak, też i to niezależnie, czy jesteście mężczyznami, czy kobietami, bo to w tym ułożu, ułożeniu znaczy, że albo właśnie zostanie doceniona ta wasza kobiecość, tak, szczególnie między tymi dwoma asami, ta cesarzowa, e, więc to jest właśnie w tym wyraz takiej też często seksualności, tak, ale e, jeżeli jesteście mężczyznami, to znajdujecie e, no, tą osobę, e, która właśnie też pozwala e, wam e, no, cieszyć się tym i to dajecie tej drugiej stronie. E, tu niezależnie od tego, e, jakie... Jaką, jaka to osoba ma być, czy to właśnie kobieta, czy mężczyzna, czy wy jesteście kobietą, czy mężczyzną, tu jest właśnie spełnienie tej fizyczności i wiecie, no kochani, to w, w relacji bliskiej jak najbardziej może oznaczać, no jak jesteście już w takiej bliskiej relacji, to to jest fajne pożycie, tak? Fajne pożycie w partnerskie, a jeżeli no dopiero szukacie, to wydaje się, że możecie taką osobę znaleźć do właśnie dzielenia tego, tej sfery życia w taki sposób z tą osobą. Jeżeli zupełnie ta sfera was nie interesuje, ja wiem, że takie osoby są, to wydaje się, że po prostu bardzo mocno rozwiniecie bliską więź z kimś, tak? Z kimś ważnym dla was, przyjacielem, przyjaciółką, kimś z rodziny, tak? Pogłębicie tą więź, tak? Czyli dużo takiej wzajemnej interakcji, interakcji z tą osobą, która jest dla was ważna i, i no pewnie chodzi o dużo spędzonego czasu i to jeszcze takiego, wiecie, wartościowego czasu do, dużo spędzonego ze sobą, nie? Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Kochani, patrzymy teraz, ja postawię karty na ewentualną radę kart, na wasze zdrowie. Wy jak najbardziej, tu wiem, wiem, bardzo dużo osób się e, interesuje tym, jak to ich zdrowie będzie wyglądało, więc może od tego zaczniemy e, tak naprawdę. A teraz zobaczmy, czy jest jakaś przeszkoda.
I jest jakiś dodatkowy pomocny wpływ do tej przeszkody, ale no, dojdziemy do tego. Mamy królową buław, jeżeli chodzi o zdrowie. Moje miłe wodniki, bardzo dobre zdrowie będziecie mieli do końca roku. Będziecie mieli energię, tak? Będziecie mieli siłę do działania, zrobienia tych rzeczy, które chcecie. Jeżeli się borykacie z jakąś trudnością, to ta właśnie siła i ta energia e, pozwoli wam, no, poradzić sobie z tą dolegliwością pewnie, ale królowa buław jest sprawcza, tak? Czyli w tym wypadku to, wiecie, to nie jest tak, że nagle po prostu pstryk i będzie lepiej. Tu chodzi o to właśnie, że może pójdziecie do lekarza, się zainteresujecie, zrobicie jakieś badania, weźmiecie tutaj tą kurację na poważnie i to właśnie doprowadzi do poprawy waszego zdrowia. Bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o radę kart, kochani, mamy królową mieczy, mamy szóstkę pucharów i mamy dziesiątkę pucharów. To wskazuje na ciekawe zestawienie, bo to sugeruje, że w tym czasie warto ożywić kontakty z innymi osobami i dla, dla was ważnymi, tak? Szóstka pucharów może nie mówi jedynie o takich bardzo bliskich, wiecie, dla was ludziach, czyli o rodzinie i przyjaciołach, jak najbardziej może o nich mówić, tak? Ale też to jest taka szersza grupa, tak? Czyli dobrzy znajomi, takie osoby, z którymi dawno się nie widzieliśmy, nie rozmawialiśmy i kochani, widzę, że ostatnio może ten czas nie był, nie był aż tak bardzo żywiołowy w tym sfer- w tej sferze, może tylko z naprawdę garstką ludzi się widywaliście, ale z pewną grupą może albo z pewnymi osobami, które bardzo lubiliście i wam na nich zależało, ale też nie było tego kontaktu tak, jakbyście chcieli. I widzę tu, że ten kontakt jest jak najbardziej mm, oczekiwany, nazwijmy to w ten sposób, tak? Czyli jeżeli na przykład odezwiecie się w kierunku jakiejś osoby, z którą na przykład no dawno nie, się nie widzieliście, to dziesiątka pucharów tu, kochani, tak? Ta dziesiątka pucharów mówi, że to będzie świetna rzecz, to będzie genialna decyzja, więc nie bójcie się, wiecie, no wyciągnąć tej ręki, wiecie, no czasami jest tak, że mamy kogoś, kogo lubimy, bardzo lubimy, tak, ale no okej, nie mieszkamy jakoś blisko siebie, nie mamy jakichś codziennych rzeczy, które by nas na siebie wpychały i wiecie, nie ma tak naprawdę powodu, że ktoś się obraził na tą drugą stronę, nikt nic złego nie zrobił, tak, ale wiecie, ten kontakt tak troszkę się rozchodzi, nie? Nie ma żadnych, nie ma tu winnych i w tym momencie, wiecie, nie jest tak, że ojej, no dobra, to jak on chce się zobaczyć, no to niech on się odezwie, nie?
Po co? Ta, ta mentalność jest toksyczna tak naprawdę. Bardzo często jest to toksyczna mentalność, że zawsze czekamy na to, aż ta druga strona się odezwie, a tu wystarczy zrobić naprawdę malutki gest, żeby zaktywizować tą drugą osobę e, także i wtedy można zrobić i osiągnąć coś naprawdę, naprawdę fajnego. I widzę, że nie tylko chodzi o to, że ten czas teraz do końca roku będzie temu sprzyjał wodniki, tak? E, będzie sprzyjał kontaktu, kontaktowi z osobami, które lubicie i po prostu się widywania z nimi i spędzania razem czasu, ale widzę, że ktoś taki w waszym życiu, może nawet taka osoba, o której teraz przed chwilą mówiłem, bardzo tego potrzebuje, tak? Może, wiecie, nawet bardziej potrzebuje od was. No nie wiemy często, no jeżeli się nie widujemy, a nawet jak się widujemy, czasami to nie, to nie wiemy tego dokładnie, no w jakiej sytuacji dana osoba jest, może mieć jakieś problemy, może mieć jakieś trudności i tu naprawdę warto jest, kochani, wiecie, odezwać się i to nie znaczy, że wy macie teraz pomagać jej w tej trudnościach, czy tam, wiecie, nie wiem, wspierać ją finansowo czy coś, ale samo to, że wyjdziecie i będzie ten możliwość spotkania, pogadania ze sobą, może naprawdę poprawić jej samopoczucie, dać ten taki dodatkowy element wspaniałości w jej życiu, czyli element wspaniałości to wy, wodniki, wy jesteście tą wspaniałością w tym wypadku. Nie zapominajcie o tym. Dobrze, teraz popatrzmy jeszcze na, na ewentualną przeszkodę. I tu mamy trójkę denarów, a pomocnym wpływem w tym wypadku jest karta cesarza, tak? Więc kochani, jeżeli cokolwiek nowego będziecie zaczynali, jakieś właśnie to przedsięwzięcie, będziecie myśleli nad uruchomieniem jakiegoś takiego konkretnego kroku w waszym życiu, jakiego ruchu poważnego, tak, to okej, tu karty mówiły, że może to nie jest najlepszy czas na to, jest to dobry czas na przygotowania, ale może nie na samo działanie, ewentualnie jak już to samo działanie chcecie podjąć, to bardzo uważnie. I tutaj widzę właśnie, że to jest ta przeszkoda, tak? Całkiem możliwe, że to jest właśnie powiązane z tym. Bo to wydaje się, że nie będzie łatwe. I to okej, wy jesteście tym cesarzem w tym wypadku, wy dacie sobie radę, ale będzie to bardzo na was, to będzie dla was obciążające, tak wiecie, jak, jak dla osoby, tak? Czyli to będzie dla was ważna, to będzie dla was no, wyzwanie, takie poważne wyzwanie, to rozpoczynanie czegoś nowego, ale okej, dacie sobie radę przy nakładzie odpowiedniej ilości energii i siły, em, którą macie w sobie, tak? Może to być troszkę męczące, ale nadal. I ważną rzeczą jest jednak to, że no okej, jeżeli już w końcu zaczniecie to robić i będzie zaczynało to działać, to też będziecie się bardzo dobrze czuli z tego, tak wewnętrznie będziecie z siebie dumni, jeżeli, jeżeli to poczynicie. No, ciekawe zestawienie.
To pozostawiam Wam już, wodniki, jak do tego podejdziecie. A teraz na koniec ja stawiam karty, które będą mówiły o bardzo ważnym wydarzeniu dla Was w przyszłości, do końca tego roku. I mamy giermka pucharów, mamy czwórkę pucharów i mamy czwórkę denarów. I kochani, to jest to, o czym ja mówiłem tu. Naprawdę jest to świetny czas, moi mili, świetny czas na to, żeby, żeby odnowić jakąś relację. Tak, żeby porozmawiać i spotkać się, odwiedzić kogoś. I widzę, że to nie tylko będzie dla Was przyjemne, ale także przełamie taki właśnie taki, taki impas w czyimś życiu. Może Waszym także, ale może także tej ważnej dla Was osoby. Ta czwórka pucharów tu mówi właśnie o osobie takiej z przeszłości, która jest dla Was ważna. Ten giermek pucharów mówi właśnie o radości, która będzie z tego płynęła. Więc moi mili, to może być naprawdę ważne. Wiecie, może tak faktycznie z jakimś kuzynem nie widzieliście się bardzo długo, e, odzywacie się, nawiązujecie z powrotem relacje i to może być coś, co potem będzie trwało i będzie ważne. Czyli wiecie, trzeba wykonać ten pierwszy ruch, a potem to będzie się już samo toczyło, wodniki. Tego Wam jak najbardziej życzę, kochani. To jest rozkład dla Was do końca roku tego bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego. E, wszystkiego dobrego, nawet jeżeli tego karty tu nie mówiły, ja Wam osobiście życzę, życzę. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!